Witam. Na wstępie chciałbym Wam podziękować za aktywność pod moimi filmami. Oczywiście też za subskrypcję. Jest to motywacja dla mnie, żeby kręcić filmy dla Was.
Pierwszy test off-grida tak naprawdę. To taki poważny test, ponieważ zostaliśmy na noc na działce. Wieczorem była uruchomiona lodówka, znaczy wieczorem, co noc chodziła lodówka tak naprawdę. Na, na dole przed pójściem spać, jak i na górze pracował telewizor. Napięcie, od, od jakiego zaczynaliśmy rozładowywać nasz system, to było dwadzieścia sześć i dwa wolta, a teraz mamy dwadzieścia trzy i trzy. Dochodzi godzina siódma, a my mamy tak siedemnaście watów z paneli, no piętnaście, czyli nędza. Tutaj na dole z tych paneli, co są na glebie, mamy też nędzę, powiem szczerze. Znaczy, na niej w ogóle nie świeci słońce. Jeszcze słońce w ogóle nie wyszło, no, tak naprawdę. A T S pilnuje. On tam rozjeżdża się o cztery dziesiąte wolta, dlatego został wyregulowany zmiernikiem. A tutaj mamy na górnym liczniku wskazanie, ile nasz systemik już wyprodukował, od kiedy go założyliśmy tak naprawdę.
Tu mamy południe i tak mamy ustawione panele, a nasze słońce jest gdzieś tu. No i teraz wam pokażę, co tam się dzieje na naszych urządzeniach.
A to jest nasz prąd, który pchamy do akumulatorów. Nie jest źle. Napięcie na systemie będzie teraz rosło. System nam wytrzymał całą nockę. Więc jest przyzwoicie, powiem Wam szczerze. Zeszliśmy z dwudziestu sześciu i dwa do dwudziestu trzech i siedem, no dwadzieścia trzy tam z haczykiem to było. No powiem szczerze, bardzo przyzwoity wynik jak na ten magazyn. Tak jak mówiłem, była włączona lodóweczka, wszystko działało tak jak powinno.
To jest nasza strona południowa, tak są ustawione panele. A słoneczko mamy tu. Czyli powoli już nam wychodzi przez te krzakory na panele. Dobrze, pójdziemy zobaczyć, co tam się dzieje na urządzeniach.
Na akumulatorze dwadzieścia cztery i dwa już. trzysta jedenaście, no około trzystu watów z akumulatora, z panela. No tu, na tych na gruncie. Coś powoli zaczyna się dziać. One są jeszcze zacienione, te panele. O, dziesięć amper prawie, to nawet przyzwoicie. No dobra. Okej. Teraz podłączymy sobie nasz mierniczek. Okej. No, jest przyzwoicie. Nie, jest, nie ma tragedii. To jest moja skrzynka. Po lewej stronie licznik. To jest pobór prądu z sieci. Zostało to założone wczoraj. A po prawej stronie mamy Licznik produkcji naszej. Tutaj, czyli z naszego systemu off-grid. Oczywiście, tak jak widać, jest tutaj przełącznik wyboru źródła zasilania, czyli do góry mamy podniesione, czyli to jest nasz off-grid, a do dołu jest to sieć zewnętrzna. Tak jak widzimy, mamy około niecałych siedmiu kilowatów od wczoraj wyprodukowanych i zużytych. Dlaczego to tak? Już Wam powiem. Generalnie tak, wczoraj jak to zamontowałem i przyjechałem tutaj, został, została podłączona terma. Nagrzałem ją sobie. Był włączony jakiś tam piecyk, telewizor i inne jakieś tam pierdoły. W nocy, oczywiście też lodówka, w, w nocy chodził, chodziła nam cały czas lodówka. No i stałym poborem takiego prądu, który tutaj mamy, to jest monitoring i internet. Czyli router, który nam też pobiera prąd stale i rejestrator z kamerami, który też nam pobiera prąd. Do tego jest jeszcze wpięty U P S, który też pewnie się ładuje i też tam coś tam żre. No jak na razie, powiem szczerze, jest przyzwoicie.